Witajcie, mam na imię Marcin i projektuję kostkę w firmie DROGBRUK. Dzisiaj chciałem opowiedzieć Wam o palisadzie Impari. Palisada Impari o wymiarach osiem na trzydzieści i trzydzieści dziewięć centymetrów wykorzystywana jest najczęściej do zabezpieczenia stopnia. Dzięki swojej prostej formie nadaje się zarówno do aranżacji klasycznych, jak i nowoczesnych. Zobaczcie, jak świetnie można wykorzystać palisadę Impari o wysokości stu centymetrów, wykonując z nich donice, natomiast trzydziestki dziewiątki stopnie. Dzięki temu połączeniu uzyskacie fenomenalne efekty, których zazdroszczą Wam sąsiedzi. W wykorzystaniu palisady Impari ogranicza nas jedynie nasza wyobraźnia. Zazwyczaj stosujemy ją pionowo, ale nic nie przeszkadza, aby zastosować ją jako powierzchnię siedziska. Najważniejszą cechą palisady Impari jest łatwość jej montażu. Do budowy takiej donicy, w odróżnieniu od pustaka czy cegły, nie musimy wykonywać fundamentu. Wystarczy wkopać ją odpowiednio głęboko, zabezpieczyć betonem i voilà! Jeżeli nie macie pomysłu na wykorzystanie tego elementu, nie ma sprawy. Wejdźcie na w w w kropka projekt kostki kropka p l, a nasi projektanci zaplanują dla Was Wasze wymarzone miejsce wypoczynku.